No siema, drodzy widzowie, ja jestem Falzi, a to jest następny odcinek na tym kanale i tak jak prosiliście, jest te wyczekiwane przez was Q&A. Na początku poproszę was o subskrypcję, łapkę i dzwoneczek oraz komentarz, czy chcecie więcej takich odcinków. Mój montażysta to Dr. Twist, jego profil YouTube'a wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. W sumie robi mi też miniaturki, także pozdrawiam cię, Twistik, i no, pozdro. Także co, zaczynamy. Może od pierwszego pytania. Pierwsze pytanie jest od Tryhardowy Wampir. Jaki był twój pierwszy kanał na YouTube? A więc mój pierwszy kanał na YouTube, no nie było to zbyt ciekawe, ponieważ mój pierwszy kanał na YouTube był, no, spontaniczny. Mój pierwszy kanał na YouTube był całkiem spontaniczny. Się spytacie pewnie, dlaczego był niby spontaniczny. A więc spontaniczny był z tego powodu, że nagrywałem tam dosyć takie filmiki, które nie miały w ogóle sensu, ani też nie podchodziły w żaden sposób pod content. I no, stąd to, że był spontaniczny ten kanał. Jakby też nie miałem do tego kanału zbyt dużych zapotrzebowań. Nagrywałem to, bo nie wiedziałem jeszcze, czym wtedy jest YouTube. Nagrywałem po prostu, żeby nagrywać i tyle. Taka prawda. A więc widzowie, przechodzimy w tym momencie do następnego pytania od Cytrynki, mojej przyjaciółki. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Czy lubię placki? Oczywiście, że lubię placki. Najbardziej lubię placki z śmietaną. Ponieważ no, różni ludzie lubią różne rzeczy. Na przykład placki z samym cukrem albo placki cukier i śmietana. Ja to za bardzo za tym nie przepadam. Także lubię zwykłe placki z śmietaną. A więc przechodzimy, widzowie, do następnego pytania, jakim jest pytanie od AMD Michu. Ile mam lat? No, nie wiem, czy mogę tak od razu to powiedzieć. W sumie na live już mówiłem, więc czemu by nie. A więc ile mam lat? Lat aktualnie mam 16. Pomimo to, że po mnie tego nie słychać, to tak, mam 16 lat. Nie czuję się z tym jakoś najlepiej, z tym, że nie słychać tego po mnie w żaden sposób, ani mnie nie widać. Ale niestety lekarz stwierdził późne dorastanie wieku, mam jakiś dziwny hormon, który zakłóca to wszystko. I niestety mam późną mutację, na przykład teraz, kiedy mam 16, mutacja jest taka średnia. Potem, kiedy będę miał na przykład, dajmy na to 17, mutacja dopiero się zacznie robić, czy coś w tym stylu, więc no.
To by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o pytanie, ile mam lat. A więc przejdźmy sobie do następnego oraz ostatniego pytania od mojego przyjaciela doktora Twista. Czy kiedy będzie PUBG? Tak szczerze, w sumie nie wiem, nie mam pojęcia, kiedy będzie PUBG. Co to jest w ogóle za mapa? Nie mam pojęcia, kiedy będzie PUBG, ponieważ jakoś niespecjalnie mnie ciągnie do tej gry. No, wiesz sam czemu. Nie lubię jakoś specjalnie tej gry. Nie to żeby coś, ale ta gra mnie za bardzo nie ciągnie do siebie. Może możemy kiedyś spróbować, ale tak średnio widzę siebie w tej grze. Poza tym, że mam słabe wyczucie. Jak ja w Minecrafcie nawet nie jestem najlepszy, jeżeli chodzi o PvP. Także no. Jeżeli chcielibyście, widzowie, więcej takich pytań, jeżeli chcielibyście w ogóle zadawać takie pytania, to będę robił wam czasami takie oto pościgi z Q&A. Będziecie mogli tam zadawać różne pytania i ja będę na nie odpowiadał. To co? Myślę, że widzimy się w następnym odcinku. Odwiedźcie kanał doktora Twista, wyświetla wam się na ekranie. Doktor Twist, no. Ja się z wami żegnam. Do następnego, widzowie, i cześć.
Brawo! Brawo! Brawo, brawo! Jest! Jest!